Znani ludzie, którzy odeszli w czerwcu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Polski aktor teatralny, filmowy i dubbingowy Andrzej Tomecki zmarł drugiego czerwca w wieku dziewięćdziesięciu lat. Aktor był rodowitym warszawiakiem i ukończył P W S T w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym. Był aktorem Teatru Powszechnego, Operetki, Teatru Syrena oraz Teatru Rampy. Miał też na koncie kilka epizodycznych ról w popularnych serialach, między innymi w Domu, Klanie oraz Adamie i Ewie. Po przejściu na emeryturę Andrzej Tomecki zajął się dubbingiem, użyczał głosu głównie postaciom gier komputerowych. Polski aktor teatralny i filmowy Adam Wolańczyk zmarł trzeciego czerwca w wieku osiemdziesięciu sześciu lat. Adam Wolańczyk ukończył Łódzką Szkołę Filmową i debiutował w Teatrze Powszechnym, jednak przez większość swojego życia związany był z Teatrem Dramatycznym imienia Jerzego Szaniawskiego w Wałbrzychu. Widzowie pamiętają go z filmów Jancio Wodnik w reżyserii Jana Jakuba Kolskiego oraz Pan Tadeusz Andrzeja Wajdy. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku Adam Wolańczyk został odznaczony Srebrnym Krzyżem Zasługi. Polski dziennikarz muzyczny, wieloletni prezenter Antyradia, autor tekstów piosenek i wokalista Przemysław Frankowski zmarł czwartego czerwca w wieku sześćdziesięciu czterech lat. Przemysław Frankowski w dwa tysiące trzecim roku trafił do warszawskiego Radia dziewięćdziesiąt cztery, na bazie którego w dwa tysiące piątym roku powstało Antyradio. Prowadził między innymi listę przebojów Turbo Top i program Cube. Ze stacji odszedł w połowie dwa tysiące siedemnastego roku. Od marca dwa tysiące dwudziestego roku Frankowski miał audycję Jach Jach Studio w internetowej radiospacji. Polski raper Aleksander Kosowski, znany w hip-hopowym świecie jako Big Scythe, zmarł siódmego czerwca w wieku dwudziestu pięciu lat. Raper był znany w środowisku między innymi z powodu hitowych współprac z Tymkiem. Numery, w których udzielał się gościnnie, takie jak Język Ciała oraz Anioły i Demony, mają kolejno sto pięćdziesiąt dziewięć i sto trzynaście milionów wyświetleń na YouTube. Artysta był synem byłego reprezentanta Polski w piłkę nożną Kamila Kosowskiego. W kwietniu Aleksander ogłosił, że wycofuje się z życia publicznego, by walczyć z chorobą. Oficjalna przyczyna śmierci artysty nie jest znana. Amerykański aktor Philip Baker Hall zmarł dwunastego czerwca w wieku dziewięćdziesięciu lat. Na swoim koncie aktor miał mnóstwo ról w najbardziej popularnych filmach na świecie, między innymi w Truman Show, Wróg Publiczny, Bruce Wszechmogący, Godziny Szczytu, Zodiak czy Operacja Argo. Dał się także zapamiętać jako detektyw w sitcomie Seinfeld, który święcił triumfy w latach dziewięćdziesiątych.
Ostatni raz Philip Baker Hall pojawił się przed kamerą w dwa tysiące dwudziestym roku w serialu Netflixa Mesjasz. Polski dziennikarz, poeta, kompozytor, pieśniarz, bard Solidarności, działacz patriotyczny i twórca jednego z najbardziej znanych utworów poświęconych Narodowym Siłom Zbrojnym, żołnierzom N S Z, Tadeusz Sikora, zmarł we wtorek czternastego czerwca nad ranem. Polska aktorka teatralna i filmowa Anna Grzeszczak-Hutek zmarła szesnastego czerwca w wieku siedemdziesięciu trzech lat. Aktorka była legendą łódzkiego teatru. Publiczność pamięta Annę Grzeszczak-Hutek między innymi z filmów Psy, Dom Zły, Róża, Ida, Wołyń, Powidoki czy Proceder. Telewidzowie znali jej twarz również z wielu popularnych seriali Sprawa na dziś, Kryminalni, Samo życie, Na wspólnej, Na noże czy Wojenne dziewczyny. Polska działaczka samorządowa, prezydent Rudy Śląskiej, Grażyna Dziedzic, zmarła szesnastego czerwca po ciężkiej chorobie, w wieku sześćdziesięciu siedmiu lat. Grażyna Dziedzic była prezydentem Rudy Śląskiej od dwa tysiące dziesiątego roku. W wyborach samorządowych w dwa tysiące czternastym i dwa tysiące osiemnastym roku uzyskała reelekcję. Francuski aktor, reżyser i scenarzysta Jean-Louis Trintignant zmarł siedemnastego czerwca w wieku dziewięćdziesięciu jeden lat. Trintignant zasłynął przede wszystkim rolami w filmach I Bóg stworzył kobietę i Kobieta i mężczyzna. Pierwszy z tych obrazów stanowił przełom w jego karierze, drugi przyniósł mu sławę. Jean-Louis Trintignant był jednym z najsłynniejszych aktorów francuskiej nowej fali. Polski kaletnik, przedsiębiorca, najstarszy sprawiedliwy wśród narodów świata, Józef Walaszczyk, zmarł dwudziestego czerwca w wieku stu dwóch lat. Polski kompozytor i twórca takich polskich przebojów jak Jaskółka uwięziona, Stana Borysa czy Kamienne schodki i Zakochani czekają na maj, Ireny Santor, Janusz Kępski, zmarł dwudziestego czerwca w wieku osiemdziesięciu pięciu lat. Polski przedsiębiorca, założyciel fabryki cukierniczej, Tago i sieci hoteli Gołębiewski, Tadeusz Gołębiewski, zmarł dwudziestego pierwszego czerwca w wieku siedemdziesięciu dziewięciu lat. Polska tancerka Natalia Madejczyk zmarła dwudziestego pierwszego czerwca w wieku trzydziestu sześciu lat. Natalia zdobyła popularność dzięki udziałowi w pierwszej edycji programu You Can Dance, po prostu tańcz, w dwa tysiące siódmym roku. Ona, choć nie została zwyciężczynią show, zyskała dużą sympatię widzów i jurorów.
Rosyjski piosenkarz, wokalista zespołu Łaskowy Maj, Jurij Szatunow, zmarł z powodu ataku serca dwudziestego trzeciego czerwca w wieku czterdziestu ośmiu lat. Szatunow został wokalistą grupy Łaskowej Maj w wieku trzynastu lat. Szeroką popularność zespół zyskał dzięki przebojom Białe Rozy i Lato. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku Szatunow postanowił opuścić zespół, wyjechał do Niemiec, gdzie kształcił się jako inżynier dźwięku. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku wokalista rozpoczął karierę solową. On próbował rozwijać swoją karierę solową, nagrał nawet kilka albumów. Niestety nie powtórzył sukcesu zespołu, a w jego katalogu nie pojawił się przebój większy niż Białe Rozy. Polski piłkarz, trener i działacz piłkarski Jerzy Kopa zmarł dwudziestego szóstego czerwca w wieku siedemdziesięciu dziewięciu lat. Jako piłkarz Kopa grał w A Z S Poznań, jednak zdecydowanie bogatsza była jego kariera trenerska. Prowadził między innymi drużyny Lecha Poznań, Legii Warszawa i Pogoni Szczecin. Największe sukcesy święcił z Lechem Poznań, z którym zdobył Mistrzostwo Kraju i Superpuchar Polski w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku.